Już po raz siódmy odbyły się ogólnopolskie imieniny Henryka i Henryki w Henrykowie Lubańskim. Jest to największa cykliczna impreza organizowana na terenie gminy wiejskiej Lubań. W centrum Henrykowa przygotowano wiele atrakcji dla osób w każdym wieku. Corocznie imprezie towarzyszą goście specjalni. W tym roku swoją obecnością henrykowskie święto uświetnili Henryka Krzywonos-Strycharska, działaczka polityczna, oraz wybitny polski aktor Henryk Talar.
Chcemy na estradę zaprosić wszystkich Henryków, którzy przyjechali tutaj do nas. Bardzo prosimy o wejście wszystkich Henryków na scenę. I tych warszawskich, i tych z Komorowa, i tych z Krakowa, bo dobrze w Warszawie, dobrze w Krakowie, ale najlepiej jest w Henrykowie. To bohaterowie dzisiejszego dnia, śmiało, nie ma żadnej Henryki. I teraz poprosimy jeszcze Cisowianeczki i będzie specjalnie dla Henryków pioseneczka.
Nad potokiem Hanka wypłakuje oczy. Nie płacz, Haniuś, nie płacz nawet w samym niebie. Ten twój Heniek ukochany nie zapomni ciebie. Nie płacz, Haniuś, nie płacz nawet w samym niebie. Ten twój Heniek ukochany nie zapomni ciebie. Bystry potok wody toczy, potok wody toczy. Nad potokiem serce Hanusine broczy. Nie brocz serce, nie brocz, bo nad życia cienie są marzenia, są wspomnienia, w których wraca Heniek.
Bardzo serdecznie witam Was tu wszystkich na tym nowo wybudowanym placu, który, prawda, dzisiaj jak gdyby mamy takie pierwsze tutaj uroczyste spotkanie. Ja jako wójt gminy Lubań chciałbym, żebyście się dzisiaj do północy bardzo dobrze na tym terenie bawili, żebyście wynieśli jak największe wrażenia i żeby ta impreza utkwiła Wam jak najdłużej w pamięci.
Pozwolę sobie złożyć życzenia wszystkim Henrykom, wszystkim świetnym mężczyznom, którzy noszą to piękne imię, którzy imieniny obchodzą nie tylko w okresie lata, ale również zimy, jesieni, wiosną. Życzę wszystkim Henrykom dużo szczęścia, dużo radości, dziś wspaniałej zabawy i najważniejszej rzeczy oczywiście zdrowia, udanych wakacji, a dziś jeszcze raz szampańskiej zabawy wszystkim Henrykom, wszystkim Państwu. Bawcie się długo, dobrze.
Witam wszystkich serdecznie. Niech się wreszcie każdy dowie i rozpowie w świecie całym, Że dziecko to także człowiek, tyle że jeszcze mały. Dlatego ludzie uczeni, którym za to należą się brawa, chcąc wielu dzieci los odmienić, spisali dla was mądre prawa. Więc je na co dzień i od święta spróbujcie dobrze zapamiętać. Nikt ni siłą nie ma prawa zmuszać do niczego, a szczególnie do zrobienia czegoś niedobrego. Mogę uczyć się wszystkiego, co mnie zaciekawi. I mam prawo sam wybierać, z kim się będę bawić. Nikt nie może mnie poniżać, krzywdzić, bić, wyzywać. I każdego mogę zawsze na ratunek wzywać. Jeśli mama albo tata już nie mieszka z nami, nikt nie może mi zabronić spotkać ich czasami. Nikt nie może moich listów czytać bez pytania. Mam też prawo do tajemnic i własnego zdania. Mogę żądać, żeby każdy uznał moje prawa. A gdy różnię się od innych, to jest moja sprawa. Tak się tu wiersze poukładały. Prawa dla dzieci na całym świecie, byście w potrzebie z nich korzystały. Najlepiej jak umiecie.
Spójrzcie w to okno, gdzie tak lampa świeci w nocy, gdy ciemne gwiazdy już migocą, to nad przyszłością dzieci rozmyśla serca i umysły mocą. On je ukochał, jak się kocha swoje pociechy, które serca ciągle pragną. Dla nich poświęcił i trudy, i znoje. Biedne sieroty do siebie przygarnął. One go także kochały jak ojca i były przy nim wesołe, szczęśliwe, bo w pracy dla nich Korczak nie znał końca i nie opuszczał ich nawet na chwilę.
Bezdomni, samotni, biedni, nerwowi, niewredni, ulegli, nikomu niepotrzebni i światu całkiem zbędni. Złamani, osieroceni, nieufni, nieśmiali, straszeni, wśród ludzi zagubieni, przez wszystkich odtrąceni. To i znak, to i znak, to i
Cofają się przed nieprzyjacielem, który praktycznie może być wszędzie. Wielu z nich jest młodych. Ich niewielki oddział, niespełna kompania Wehrmachtu, bombardowało już kilkakrotnie bezkarne lotnictwo sowieckie. Z oddziału nie pozostało wiele. Ludzie ginęli, dezerterowali lub byli wieszani za dezercję. Wieść, straszna plotka, głosi, że Berlin lada chwila padnie, podobnie jak Breslau. Niemcy dawno zapomnieli o ostatnim sukcesie, pokonaniu sowieckich czołówek pancernych pod Lubaniem. Niemcy bardzo boją się Sowietów, gdyż teraz Sowieci mogą tu być w każdym momencie. Wszyscy wiedzą, jakimi metodami się posługują Sowieci. Niemcy ustawiają doraźnie stanowisko karabinu MG-34. Widać strach i zwątpienie w ich oczach. Strasznie boją się Sowietów, którzy jak hordy barbarzyńców palą i grabią, gwałcą i mordują, biorąc odwet na Niemcach za ich zbrodnie. Choć odwet ten przyjmuje niespotykane wręcz rozmiary. Przecież Rosjanie mieli przyjechać od strony mostu. Pojawiają się z zupełnie innej strony. Pomału zaczyna docierać do nich to, że być może to nie jest pojazd rosyjski. Strzelają!
Teraz już wiedzą na pewno, że biała gwiazda nie jest gwiazdą czerwoną. Że pojazd nie należy do Sowietów, tylko do Amerykanów. Konsternacja, nie wiedzą, co zrobić z kierowcą. Nie mogą się z nim porozumieć, mówią innymi językami. Brać go do niewoli, ale gdzie? Zauważają następny amerykański pojazd. Przegrupowują się. Okazuje się, że uderzenie nadeszło niespodziewanie z drugiej strony. Próbują się szybko okopać. Jeden z Niemców nie wytrzymuje. Woli poddać się Amerykanom niż Sowietom. Zostaje jako dezerter zastrzelony przez swoich strzałem w plecy. Niemcy postanawiają poddać się. Ich dowódca nie żyje. Kilku ich kolegów również padło na polu bitwy.
I teraz patrzymy, co tu prowadzi w tym konkurencji. Henryków Ziembicki jest lepszy o długość jednego zgryzu, ale tutaj strażak z Henrykowa trochę jest przejedzony, ale nie trzeba zjeść, trzeba zjeść do końca. I ja zapytam pana o jakieś krótkie zdanie, proszę państwa. Jaki dzisiaj dzień?
Niedziela.
No to dobrze, dobrze, że niedziela. No, tu chyba sprawa jasna, proszę państwa, kto zostaje zwycięzcą. Proszę, niech se tutaj może całą drużynę poczęstować. Oto nagroda.
A do tego cukru jeszcze dorzucam słodkiego buziaka.
O, rewelacja, proszę państwa. Ale ja bym prosił... Dobrze. Ja bym prosił jeszcze tego drugiego strażaka ucałować, bo on smutny siedzi. Dobrze, o. Oni z siekierą tu przyszli, z młotkami, ale uzbrojeni po zęby. Tak, a tu macie młotek, koledzy? Jest młotek porządny? Pokażcie. No tak, sołtysowa z domu przyniosła, bo widzę zaznaczony, oddać do sołtysa. 4, 3, 2, 1, start! Zbijamy, przypominam, bramkę do płotu, nie robić innych rzeczy.
Troszeczkę wytonujemy, wytonujemy. Proszę zobaczyć, mniej więcej idą równo. Trochę boczny wiatr im przeszkadza, ale proszę zobaczyć, jaki rozstaw. Zobaczymy, która bramka pójdzie do wójta, a która pójdzie do burmistrza. I już jest końcówka, jeszcze 4 gwoździe i za chwilę kolejna konkurencja, napięcie rośnie. Dla kogo pojadą ogórki, a do kogo pójdzie ten dorodny koper wyhodowany na ogródku sołtysowej. Tak, i teraz jeszcze już końcówka, mniej więcej równo. Zadecyduje fotokomórka zamieszczona tu na tym słupie. Już podnieście bramkę do góry, czy się trzyma? No o jakieś tam setne sekundy. I tutaj uważajmy, uważajmy, żeby żółtka dajemy tu albo tam, a z białek tylko ubijamy. Ja jeszcze przypominam, trochę boczny wiatr powiał, ale mam nadzieję, że to jakieś potoczy. Proszę zobaczyć, Renia już poszła na całość, poszła na całość. I tutaj druga też idzie na całość, ale nie patrzcie na scenę, proszę was. Miały być podkładki, jakaś folia, a wy chlapiecie scenę. Ja nie wiem, co wam wójt zrobi, zachlapaliście scenę. Przynieście jakieś szmatki, bo wójt nas zabije. Proszę państwa, fantastycznie. Ale bruzdą, ale idą dobrze. Renata, Renata. Renia, Renia się trzęsie, tak tłucze, tak tłucze. Ela też jest dobra, bo ona na kolanach, na kolanach. Niech ksiądz zobaczy, jakie poświęcenie. Cholera jasna. Ja nie wiem, co wy tu robicie? Co wy tu robicie? Uważajcie tylko na moją nową marynarkę. No proszę zobaczyć, dały se buzi.
Reggae to muzyka serc. To ona prowadzi mnie drogą, na której nie ma końca. To droga do słońca. I kiedyś przyjdzie taki dzień, i kiedyś przyjdzie taki czas, gdy muzyka połączy nas. I kiedyś przyjdzie taki dzień, i kiedyś przyjdzie taki czas, gdy muzyka połączy nas. Proste dźwięki, proste słowa, to muzyka regałowa. I proste dźwięki, proste słowa, ta muzyka jest od Boga. I kiedyś przyjdzie taki dzień, i kiedyś przyjdzie taki czas, gdy muzyka połączy nas. I kiedyś przyjdzie taki dzień, i kiedyś przyjdzie taki czas, gdy muzyka połączy nas. Łojo! Łojo, jo, jo! Łojo! Łojo, jo, jo! Jeszcze raz! Łojo! Łojo, jo, jo! Łojo! Łojo, jo, jo! Joma!